Najnowsze wiadomości i pogląd na sytuację. Drodzy przyjaciele, wchodzimy w główne wydarzenia walki między Starym a Nowym Światem i bardzo ważne jest, jak każdy z nas będzie na to reagował. Ponieważ bez względu na to, gdzie jesteście i jakikolwiek macie stosunek do tych wydarzeń, czy bezpośrednio w nich uczestniczycie, czy też przyglądacie się z boku? Ważne są uczucia, jakich przy tym doświadczacie. Jeśli odczuwacie strach, panikę, zwątpienie w siebie, to jest to najgorsze, co może być. Ponieważ bardzo ważne jest, w jakim stanie znajduje się każdy człowiek. Czy jest on w stanie mroku, czy też w stanie światła? A to z kolei zależy tylko od tego, jak on reaguje na to, co się dzieje. Dlatego każdy z Was musi nie dać się powalić. Każdy z Was musi zrozumieć, że bez względu na wszystko, co by się nie działo, Powinniście być pewni siebie, zachować spokój, a wtedy będziecie pomagać siłom światła i pomożecie we wszystkich sytuacjach. Ułatwicie innym ludziom możliwość przeżycia tego, co będą musieli doświadczyć. Jeśli dajecie się wystraszyć, jeśli zaczynacie panikować to Wasze energie zaczynają karmić te siły ciemności działające w tej konkretnej sytuacji i w ten sposób nagle znajdujecie się po ich stronie. Dlatego bardzo ważne jest dla nas wszystkich to, w jaki sposób będziemy uczestniczyć w tej sytuacji, jaki będzie wtedy nasz stan. Namawiam wszystkich, aby na ile to możliwe przyjmowali wszystko spokojnie i abyście rozumieli, że wynik tej sytuacji zależy w dużej mierze od Was, ponieważ my wszyscy, wszyscy ludzie, którzy w jakiś sposób zareagują na te wydarzenia, wszyscy oni uczestniczą w tych wydarzeniach. Dlatego też Wasze uczestnictwo, Wasze położenie, w jakim jesteście, ma bardzo duży wpływ na skutek tego, co się dzieje. Zatem proszę o zachowanie spokoju i pewności siebie. Oczekujcie wszystkiego, co najlepsze, ale ogólnie trzeba być przygotowanym. Życzę Wam pozostania po stronie sił światła.